Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego spotkania będą liczby mieszane. Podczas lekcji dowiemy się, co to są liczby mieszane, które ułamki są właściwe, a które są niewłaściwe. Nauczymy się przedstawiać ułamki niewłaściwe w postaci liczb mieszanych i na odwrót liczby mieszane w postaci ułamków niewłaściwych. Przejdźmy do przykładu. Narysowałam pięć jednakowych prostokątów i podzieliłam je na małe jednakowe prostokąciki. Tych małych prostokącików jest pięć, czyli każdy prostokącik to jedna piąta dużego prostokąta. Jaka część prostokąta ma na czerwono, na żółto i na zielono? Malowano dwa, trzy, trzy piąte prostokąta. Na żółto pomalowano raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć piątych prostokąta. A na zielono raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czternastych piątych prostokąta. Ale pewnie wielu z Was zauważyło, że można powiedzieć, że na żółto został pomalowany cały jeden prostokąt. Z tego by wynikało, że pięć piątych to jest to samo co jeden. I tak jest rzeczywiście. Prostokątów pomalowanych na zielono jest prostokąty, jeszcze jest cztery piąte trzeciego. Za czternaście piątych to inaczej dwie całe i prostokąta. Pięć liczb i wśród nich są liczby mieszane, ułamki właściwe i ułamki niewłaściwe. Pierwszy z nich, ułamek piąte, to ułamek właściwy. Ułamki właściwe to takie, których licznik jest mniejszy od mianownika. Ułamków yy, właściwych o mianowniku pięć mamy cztery. To jest jedna czwarta, przepraszam, jedna piąta, dwie piąte, trzy piąte i cztery piąte. Piątych.
niewłaściwe. Ułamki niewłaściwe to takie, mianownik bądź licznik jest mniejszy od mianownika. Ułamki niewłaściwe można zapisać w postaci liczby naturalnej, które zapisać przy czyli takiej, która jest zapisana przy pomocy liczby naturalnej części ułamkowej. Najpierw zajmijmy się takimi ułamkami niewłaściwymi, które można zapisać w postaci. Jak można zapisać jeden, drugie, trzy trzecie, cztery czwarte, pięć piątych i pewnie się domyślacie, sześć szóstych, siedem siódmych i tak dalej. Jedynka to inaczej ułamek zwykły o jednakowym liczniku i mianowniku, przy czym nie może być ani licznik, ani mianownik z zerem. Jak to sobie wytłumaczyć? Możemy tak. Na przykład podczas urodzin każde z dzieci zjadło jedno, jednego pączka. Marysia zjadła jednego pączka, Hania swojego pączka podzieliła na dwie części i zjadła dwie z nich. Lena swojego pączka podzieliła na trzy części i zjadła trzy części. Marysia swojego pączka podzieliła na cztery części i zjadła cztery, a Mikołaj swojego pączka podzielił na pięć części równych i zjadł pięć części. Każde z dzieci zjadło po jednym całym pączku. A jak jest z innymi liczbami naturalnymi? W tym celu przejdziemy sobie do, do strony osiemdziesiątej piątej, do przykładu w prawym dolnym rogu. Zobaczmy, co my tu mamy narysowane. Mamy cząstki kół. Ile mamy tych cząstek? pięć, dziesięć cząstek. Skąd to wiemy? No, policzyliśmy, że to jest dziesięć cząstek, ale pod rysunkiem mamy napisane dziesięć piątych. Z tego wynika, że taka jedna malutka cząstka to jedna piąta koła. I pytamy się, ile z takich dziesięciu części możemy złożyć kół. No to skoro całe koło zostało podzielone na pięć części, to my się pytamy, musimy te dziesięć części podzielić na grupy po pięć elementów, po pięć cząstek. Ile jest takich grup? Ano dwie. Skąd się wzięło, skąd się wzięły te dwie grupy? dziesięć podzielić przez pięć, liczba wszystkich elementów podzielona przez liczbę części, z których składa się całe koło, to się równa dwa.
I z każdej takiej grupy zbudowano koło. Zobaczcie, dziesięć piątych, następnie dzielimy sobie dziesięć przez pięć, otrzymujemy odpowiedź dwa. Czyli dziesięć piątych to jest wynik dzielenia dziesięć przez pięć. Czyli jak nam się licznik ładnie podzieli, ładnie, bez reszty podzieli przez mianownik, to wtedy ten ułamek przedstawia liczbę naturalną. Czyli można traktować tę kreskę ułamkową jak znak dzielenia. dziesięć podzielić przez pięć to dwa. Z dziesięciu cząstek, z których każda to jedna piąta koła, można zbudować dwa koła. osiem czwartych to dwa, bo osiem podzielić przez cztery to dwa, albo dwa razy cztery to osiem. Na dwa sposoby można sobie sprawdzić. dwadzieścia cztery szóste to cztery, bo dwudziestu czterech szóstek mieści się cztery. Albo można sobie wytłumaczyć sześć razy cztery to dwadzieścia cztery. Spróbujmy rozwiązać przykłady z zadania pierwszego z poziomu A. Zamienimy ułamki niewłaściwe na liczbę naturalną. szesnaście czwartych. szesnaście podziel przez cztery. szesnaście podzielić przez cztery to cztery. pięćdziesiąt sześć podzielić przez siedem. Ile się w pięćdziesięciu sześciu mieści siódemek? osiem. dwanaście czwartych. dwanaście podzielić przez cztery to się równa trzy. Pozostałe przykłady spróbujcie samodzielnie. pięć, bo pięć razy trzy piętnaście. pięć, bo pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. trzy, bo trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć. Bardzo ładnie. Wróćmy jeszcze do przykładu. Spróbujmy teraz odgadnąć, jak z ułamka właściwego zrobić zapis w postaci liczby mieszanej. Innymi słowy, skąd się wzięła dwójka, skąd się wzięła czwórka, skąd się wzięła piątka? Czy przychodzi Wam coś do głowy? W poprzednim przykładzie już się dowiedzieliśmy, że zauważyliśmy, że kreskę ułamkową to możemy potraktować jako znak dzielenia. Co to jest czternaście? czternaście to jest malutkich malutkich zielonych prostokącików, a każdy z prostokącików to jedna piąta. W związku z tym ja się pytam, czternaście prostokącików, to na ile mogę podzielić grup po pięć elementów? A na dwa, prawda? Dwie takie grupy mogą być po pięć elementów. Jeden prostokąt, z drugiej zrobi się drugi prostokąt. pięć to dziesięć, a się czternaście prostokącików. Więc jeszcze cztery malutkie prostokąty zostały, a cztery malutkie prostokąty to cztery piąte dużego prostokąta. W przypadku takich, gdy licznik się nie dzieli przez zmianę, do czynienia z zapisem ułamka niewłaściwego w postaci liczby mieszanej. czternaście sobie dzielę przez pięć, wynik dzielenia to dwa, a reszta cztery. Czyli wynik dzielenia całości, a resztę zapisujemy w liczniku ułamka. Mianownik zostaje bez zmian. pięć przez pięć to dwa, reszty cztery. Bez zmian. Trzy przykłady robimy wspólnie. Z poziomu C ze strony osiemdziesiątej siódmej. piętnaście drugich. piętnaście podzielić przez dwa to jest siedem, reszty jeden. Czyli to jest siedem i jedna druga. siedemnaście trzecie. Dzielę siedemnaście przez trzy, otrzymuję wynik pięć, więc będzie pięć całości, a reszty dwa. Całość pięć i dwie trzecie. dwadzieścia trzy piąte. dwadzieścia trzy dzielę przez pięć, wynik dzielenia to cztery i resztę mam trzy, więc trójka będzie w liczniku całe i trzy piąte. I czwarty przykład. dwadzieścia pięć siódmych to się równa. Jak sobie dwadzieścia pięć podzielę przez siedem, to trzy, trzy i resztę cztery. Więc mam trzy całości, czwórkę w liczniku. Od dwadzieścia pięć siódmych, inaczej trzy i cztery siódme. Wrócimy do... Bardzo proszę, kolejnych pięć przykładów, czyli E, F, G, H, I, proszę zrobić samodzielnie w zeszycie. Zatrzymać film i wykonać te pięć przykładów w zeszycie. A za chwilę sobie sprawdzimy.
No i sprawdzamy. siedemnaście dziewiątych to jedna cała i osiem dziewiątych, bo w siedemnaście, w siedemnastu dziewiątek jest jedna i reszty osiem. trzydzieści siedem dziesiątych to trzy całe i siedem dziesiątych. siedemdziesiąt cztery siódme to dziesięć całych i cztery siódme. trzydzieści siedem ósmych to cztery i pięć ósmych. czterdzieści jeden szóstych to sześć i pięć szóstych. To teraz spróbujmy wymyśleć metodę, jak zamienić liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Wyobraźmy sobie trzy pół bochenka chleba. To ile połówek? Każdy chleb to dwie połówki, to trzy chleby to trzy razy dwa, sześć połówek i jeszcze jedna, to razem siedem. Czyli trzy i jedna druga to w ułamku niewłaściwym siedem drugich. Skąd wzięła siódemka? dwa razy trzy, sześć, to jest liczba połówek w całych bochenkach chleba i jeszcze dodajemy licznik siedem. trzy, dwa razy trzy plus jeden równa się siedem. Dwie całe trzy czwarte. cztery razy dwa to osiem plus trzy, jedenaście. Mianownik bez zmian. cztery całe dwie trzecie. trzy razy cztery to dwanaście i plus dwa to czternaście. czternaście trzecich. I wrócimy do podręcznika. Bardzo proszę, to były przy, przykłady A B C z poziomu B. Bardzo proszę, żebyście teraz wykonali następne trzy przykłady. Proszę, zatrzymajcie film i zapiszcie odpowiedzi w zeszycie. A za chwilę sobie sprawdzimy. pięć i jedna czwarta to inaczej dwadzieścia jeden czwartych. cztery razy pięć to dwadzieścia i plus jeden to dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden czwartych. dwa i pięć siódmych to dziewiętnaście siódmych. siedem razy dwa, czternaście i plus pięć, dziewiętnaście. dziewiętnaście siódmych.
jeden i siedem dziewiątych to szesnaście dziewiątych. dziewięć plus jeden to dziesięć, dodać siedem, siedemnaście. Przepraszam, szesnaście. jeden. Jeszcze raz. dziewięć razy jeden to dziewięć i plus siedem, szesnaście. Czyli to się równa szesnaście dziewiątych. Dobrze, bardzo bym chciała, żebyście po lekcji w zeszytach do przedmiotu wykonali jeszcze po trzy przykłady z każdego poziomu, czyli trzy przykłady z poziomu A, trzy przykłady z poziomu B i trzy przykłady z poziomu C, te, które pokazuję w, w kółeczko. I, I jeszcze oprócz tego bardzo proszę, żebyście w zeszycie ćwiczeń wykonali dwie strony statystyki mieszane i to jest strona sto dziesiąta i sto jedenasta. I sto jedenasta. Hmm. Gdyby ktoś z Was miał trudność z zadaniem piątym, to bardzo proszę je pominąć. Wspólnie jeszcze rozwiążemy to zadanie na następnym, na następnej lekcji. A dzisiaj dziękuję za uwagę i do usłyszenia.